Cześć. Słów kilka w temacie butelki kompresor Zip marki Marmot. Yy, przyznam szczerze, że nigdy Marmota nie wiązałem z bieganiem w żaden sposób, bardziej z outdoorem, z wyprawami górskimi yy, i tego typu aktywnością. Natomiast okazuje się, że również Marmot produkuje sprzęt przeznaczony dla biegaczy. Yy, I mam właśnie ze sobą tutaj yy, taki fajny zestaw, zowie się to kompresor Zip, czyli mamy tutaj butelkę kompresor flask. Jak widzisz, jest ona w zupełności elastyczna i taką małą po prostu kieszeń z kilkoma przegródkami, dwa zamki, można tutaj naprawdę całkiem sporo zmieścić, bo i myślę wejdzie spokojnie smartfon, folia N R C, jakieś żele, kluczyki, karta kredytowa, cokolwiek będzie tylko po prostu potrzebne, czy to w trakcie dłuższych wybiegań, ewentualnie nawet na zawody, jeżeli chcesz podejść do tego w sposób minimalistyczny, nie chcesz niczego dźwigać na plecach, to po prostu taki zestaw świetnie się do tego nada. Ta tutaj buteleczka, która jest właśnie połączona no, z tą powiedzmy sakwą, z tą kieszenią, jakby w swojej pełnej objętości wygląda w ten sposób. Jest to chyba mniej więcej pół litra płynu się tu może zmieścić. To jest plastikowa butelka sztywna, której po prostu no, jak wypiję, jest pusta i zajmuje mi przestrzeń. Natomiast to, jeśli wypiję, przyjmuje takie oto rozmiary. Więc jest to naprawdę świetne rozwiązanie, jeżeli chodzi o funkcjonalność. Naprawdę genialne. Jak pijemy z tej butelki? Pijemy w następujący sposób. Umieszczamy ustnik tutaj, tak, przy ustach. I teraz, jak widzisz, przyciskam, nic, nic nie chce lecieć, więc żeby coś poleciało, w tym przypadku powietrze, no ale generalnie w środku mamy płyn, wodę, jakieś I Z O, przyciskamy tutaj zębami i po prostu cała zawartość bezproblemowo jest wtłaczana do jamy ustnej. Co ciekawe, również możemy sobie wyregulować poziom wtłaczanej cieczy, strumień. I je, służy temu takie tutaj pokrętełko. Zaraz Ci pokażę, jak to wygląda. Teraz chyba będzie całkowicie zamknięte. Nie mogę wdmuchnąć nawet grama powietrza, a teraz całość. I teraz generalnie jak będę naciskał, bardzo szybko ucieka powietrze, wolniej, a jeżeli zamknę, całkowicie. Więc jest to bardzo fajne rozwiązanie. Generalnie płyn wlewa się tutaj bardzo szybko, odkręcasz dosłownie kilka ruchów dłonią, jest dostęp do, do, do korka, do wlania, do wlewu. Łatwe, łatwe w utrzymaniu, w, w czystości, w, w higienie. Dlatego naprawdę gorąco polecam ten zestaw, jak i również samą butelkę, bo generalnie ten zestaw jest od siebie rozłączalny. Tutaj dosłownie można wysunąć jednym klikiem. Proszę bardzo, tutaj ściągasz poprzez odkręcenie korka i masz e, samą butelkę. To już w zależności od tego, e, jak, jak potrzebujesz jej użyć, czy po prostu wrzucić do kieszeni plecaka, tudzież nerki, czy, czy chcesz mieć e, o, taki po prostu zestaw, e, można powiedzieć, z płynem i z jakimiś tam energetykami w dłoni, tudzież w dwóch dłoniach, mając e, takie zestawy dwa. E, Polecam Marmot Compressor Zip, świetny zestaw. Dodatkowo jako nagroda za wsparcie projektu Być jak Raramuri.